Typa, chodź tutaj.
Witam, witam.
Gdzie?
Idę, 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 idę.
On jest półana, on jest półana.
Gdzie hitnąłeś? Idę.
O tam, bij go.
Bierze szelkę i tam. Dobra, podlatuję.
No, no i go bij.
On ma totem w ogóle.
No i co, że ma totem, ale on nie ma elitry, widzisz.
I ma jakiś łuk taki frajerski.
Hitajcie go. Anarchiczny łuk ma, anarchiczny.
Nie, tak mnie denerwują takie łuki przecież.
Ja tu kontroluję, nie?
Siłkę wypijcie na
Nie no, możesz go bić, możesz
Bij go, bij, ja cię
niego.
go bić.
kontroluję.
Siłkę wypijcie na niego.
A to tu nie ma jakiegoś trapa, bo ja kiedyś tutaj tak wiesz.
Nie, tu nie ma chill, tu nie ma trapa, tu nie ma trapa.
Nie, na razie nie ma, na razie nie.
Ja się, ja się, ja się znam, ja tu gram mega długo. Tu nie ma trapów. Pod wodę lećcie. I, i chill.
Dobra.
I nabijajcie antyloga po prostu.
Ty, bo jakiś Pietras mnie bije.
Nikt cię nie bije, chodź.
<laughs> On ty...
Wy go bijcie, ja sekuruję, tak.
Chill. Dostał antyloga. Bijcie go, bijcie go. Pod wodę macie tridenty, macie tridenty?
Ta, ale ja w ogóle trafiać nie umiem w tego oponenta.
No ja mam anarchiczny.
Przecież ja jestem taki upo. Ej, na jakiej wersji grasz?
Weź sobie trident do drugiej łapki i tak lataj za nim.
jeden osiemnaście.
Bo ci się miecz wtedy nie resetuje.
Jak nie masz to temu, to ta. No.
Znaczy nie, nawet jak masz to se weź, bo ci gościu w pół sekundy nie, wbi- nie zbije trzydziestu serc, nie?
Zbiję, zbiję, jak się postara.
No tak, pewnie, pewnie zbije jeszcze na spawnie. Czym ma ci zbić trzydzieści serc tak szybko?
Zbiję mu ten, trident mu zbiję. Chodźcie, tu pomagajcie mu.
Ja nie wiem, to mi się odbija na boki. Gdzie on jest?
On by mu, on
No
Którego to jest? To jest ten
by,
tu, góra.
szybki.
Góra, no pomóżcie mi.
on mając lizaka i tego, i najlepszy miecz na serwerze by ci nie zbił tak szybko. By zdążył zaorać.
Dawajcie go. Lizek jest słaby.
No.
Lizek nic nie daje.
Gonię kopa, ale on tak...
No siłkę jedynkę daje, no tyle samo co potki, tak?
O fuck, ale nam zepsuł. Hitaj go, sorry, sorry, sorry. Hitaj go, tyle starczy. Ważne, że antyloga, antyloga nie stracił i go zabijemy.
On nie zora, nie zora.
No nie wiem, ja w niego trafić nie mogę w ogóle.
Po prostu go hit. Może to...
Ach.
Ej, a jaki ty masz, y,
Tylko ja go...
Słuchajcie, trzy plus B.
Bartuś, mie- y, nick? W sensie miecz.
Matakas. Ja mam z spowolnieniem, z otruciem dużo procent, powiem ci tyle.
No ale jaki, jakie procenty właśnie?
Dużo, większe od twoich. Chodź, bijcie go, no, wyskoczył tu do góry, chodźcie. Cześć, spróbuję mu antyloga mu trzeba nabijać.
No gonię go, tylko ja jestem ten.
Ten drugi z Elką, weź do niego wskakuj.
O! Poleciałem na dół tym łukiem z mnie zrzucił. Samo jeden osiemnaście, a ja gram na jeden dziewiętnaście cztery.
No łuk tragiczny.
Nie wiem, co powiedziałem.
Łukiem!
O, wyrzuciłem go.
Nice. Rzucił pe...
Wyrzucił, rzucił, rzucił, rzucił. Kolejną chyba rzucił.
Tam u góry. O, widzę go.
Co to znaczy, że u góry?
Gdzie? Gdzie go widzisz?
dwadzieścia jeden sekund, dwadzieścia jeden sekund jak coś.
Gdzie go?
Bije, bije, ja go biję, spokojnie, on ma trzydzieści.
Gdzie? Gdzie kordy daj, kordy daj, kordy.
No u góry! O, Fenek jest.
Kor minus siedemdziesiąt na czterdzieści.
Na streamie zobacz.
Minus siedemdziesiąt na czterdzieści.
Minus sześć, o Boże.
I on ucieka w stronę spawna, przy linii biegnie.
Zostaw, nie stakuj mi hitów.
Przy linii, przy linii
A, sorry.
Bo miał strasznie słaby miecz.
biegnie.
Ale chodź tutaj.
O, widzę was, widzę was.
No biegnę, biegnę, biegnę z tyłu.
Idę.
Tylko że zejść trzeba.
Jestem, jestem. Dobra, nice.
A myślicie, że on tu dość dużo życia ma?
Fenek, masz chorusy? Masz chorusy?
Nie, nie ma trapów.
Jednego.
W sensie...
Dobrze, wystarczy, wystarczy. Możemy pod to jeziorko wchodzić. Każdy musi mieć po jednym herusie.
Tak.
Ja już miałem tu doświadczenie, dwie części A na dwa mi tu kręciły, bo kiedyś miałem pół seta.
O! <laughs> O, sorry, nie tego hitałem.
Nie wejdzie już
On
Pomyliło
pod lód.
zamroził!
mi się.
Zamro... Ja zamroziłem.
Całe jeziorko zamroził, to nie jest trap, to nie jest trap.
Ja zamroziłem, ja zamroziłem, spokojnie.
A, dobra, czekaj.
Przepraszam. Siema, sorry, że nie czytam czatu, zaraz przeczytam, co tam piszecie. No, borówki.
Ej, wchodzi na górę, poczekaj. Zrzucić. O, chodźcie tu.
Jego.
Bijcie go, bijcie go.
Co robisz ze dwóch?
Jak to ze dwóch?
<laughs> Nie no, taka akcja, ty ze dwóch poszedłeś?
Bez kitu. Dobry, dobry zawodnik. Tyle fajerwerek na niego zmarnowałem, a ty ze dwóch idziesz?
A co to za Zosia tu jest?
Nie wiem, ale dobra, trudno. Pomaga nam.
On nam pomaga? Pomaga nam.
Pomaga.
Dobrze, dobrze. Kurde. Można tam wchodzić? Można,
Ej,
Nie, nie
tylko wody trzeba...
jestem tam z wami gdzieś przy jeziorku, czy nie?
wchodź tam. Nie wchodź tam, nie wchodź tam.
No, koło jaskini, ale spocona Zosia jakiś przyszedł nas bić.
Ej, Fenek,
Jakiś spocona Zosia przyszedł nas
Ta
jestem tam gdzieś przy
bić.
spocona Zosia mnie bije.
jeziorku?
Ta spocona Zosia mnie bije.
Ale czy ja tam jestem? Było pójść, mam nadzieję, że żyję.
Ej, dobra, bo tu przyszli jacyś, jakoś więcej ludzi tu przyszło w ogóle. Dobra, ja stąd spadam.
A, spadaj. Widzę cię, widzę cię. A gdzie ty byłeś ten?
Tam
Gdzie ty byłeś ten, ten, ten?
się nazywał. Dobra, ja tepam jakichś ludzi, nie wiem, jakiś hop się do mnie tepnął i uciekł.
Dobra.
Ej, ej, tepnąłem chopa w anarchicznych itemach i on tepnął kolegę w ogóle. I tepajcie do mnie, ej, tepnijcie do mnie, tepnijcie do mnie.
I cię biją?
Ziomek ma anarchiczne itemy, pół seta anarchicznego i ucieka. No i...
Ale pod ziemią czy gdzie?
No nie, no kurwać. Ja jestem...
Hitnął cię?
Nie, tepajcie, ja go... Kurwa, zlogał mi! Zlogał mi. Nie trafiłem w niego i rzuciłem trident w jakąś jaskinię losową.
Tam. A jesteś dalej tam?
Właśnie, suba i lajka.
Chyba z dzwonem.
No ja teraz czekam. Kurwa śmieciu. Jakiś ziomek w anarchicznym secie mnie bije. Ale specjalnie wypił potkę na, na, no, na R T P.
Tam w tym miejscu, gdzie ty, tak?
I ma tarczę jakąś.
No to czekaj, czekaj.
Dobra, y, tepaj do Krzysiek M. Krzysiek M odbiegnie i tepaj do niego. On cię zaraz tu wytepa.
Czekaj, bo ja tu jestem gdzieś. Gdzie ty jesteś? O, widzę was, widzę was.
A.
Ja tu wylogałem.
A on wypił potkę, żeby nie było niku widać, ale ja pamiętam jego nick, jaki miał, bo tu była tylko jedna osoba w anarchicznym secie.
Jaki nick?
Y, a on ma potkę, to nie widać jego niku, nie?
No to bigo, bigo.
Igor coś tam. Pamiętam coś.
Bij, jak będziesz miał mało, to ci pomogę.
Nie no, to pomóż od początku, jak to mam bić i, i ty mi później pomożesz.
No dobra. No to mi hitów nie stakuj.
Bo on to mi po dwa serca bije, to ta osoba, ja cię hitnąłem.
A on ma, on ma elitę?
No, nie wiem. Ale wypił na pewno potę na siłę, bo mi bije po dwa serca. Kliknij to na końcu dolnego paska.
Ej, on ma dobry ten mieczyk swój.
No wiem, a czemu on taki jakiś napocony na mnie jest?
No bo wiesz, że ty nie masz elki i ty mu nie spierdzielisz.
A to...
Nie, Krzy...
Wylej wodę.
nie, poczekaj, zabiję Krzysia i wtedy, bo mnie denerwuje, mnie bije po plecach, debil. No bo bije mnie po plecach, półmózg taki.
Biedny, biedny Krzysiu.
Dobra, jak będziecie miało, mieli mało, to odbiegajcie, co nie? Żeby się uleczyć czy coś.
Krzysiu, Krzysiu i z klikiem go bije, a ten go niszczy.
A...
Mi z klikiem? On mnie ciągle po plecach klepie.
A.
To.
No dobra.
Nie, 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 nie zalewaj tej wody. Ty idź stąd, idź stąd. Ten z tym wiaderkiem.
Kurwa, bije.
Albo tutaj siedź i kontroluj, a nie bez sensu zalewasz te pajęczyny.
Gdzie on jest?
Tam. Czekaj, no czekaj.
Tam.
Chodźcie tu.
Kur... Przepraszam za słownictwo.
A, ma elytrę.
Odleciał.
I mogę tych diaksów pozabijać?
Tepnie się do mnie za donata. Ale pieniężnego czy serwerowego? A on tu będzie latać?
Pewnie będzie. I mogę tych diaksów pozabijać?
Pieniądze.
Chyba nie.
A jak nie jest w klanie Fenek?